Siemanko, siemanko. Trochę po terminie, niestety, ale przyszło dziś takie pudełeczko od kuriera. No, liczyłem, że pogram sobie w to jeszcze przez mijający weekend, no ale co się odwlecze, nie uciecze. W końcu to mamy, yeah! Zobaczmy, cóż kryje opakowanie. Folia, folia, pudełko standardowych gabarytów, a w środeczku pach. Instrukcja, no, tradycyjnie, w każdej grze. Rysunki, rysunki znane z gier wideo. Plansze, plansze do powyjmowania sobie z wytłoczek. Plansze, plansze, o ja, super owsa, mega. Co tu mamy dalej? Figurki robali, no troszkę się w pudełeczku poroz tego wywało. Figurki robali. Budowniczy, granaty, nie wiem, czy to pe- pewno są kwestie drużyn. Każda drużyna po czterech, po czterech zawodników. Klasyczna bazuka, Uzi, będzie rozwałka. Znaczniki. No jak ktoś sobie pomaluje robali, kolorowe znaczniki. Wybuchowe. Mnie mam wybuchowe beczki, zrzuty wyposażenia i miny. Czyli to, co tygryski lubią najbardziej. <laughs> Hehehe. Kostki do rzucania i karty. W zasadzie wszystko. No nie powiem, robale sprawiają według mnie fajne, fajne, fajne wrażenie, jak grafiki z gier. No i super. Moi drodzy, to co? Ja będę pewnie za chwilę się zaczytywał w instrukcji, sprawdzał, z czym to się je, a niebawem na naszych socjalach i stronie z Adrianem będziemy się o tejże grze rozpisywać. A póki co pudełeczko. <laughs> Późna godzina. Nie, no dzisiaj nie będę odpalał już grania. Ale w najbliższych dniach z pewnością jak najbardziej. Moi drodzy, dzięki piękne. Do zobaczenia przy planszy.